Hej! Przypominam na start oczywiście lajkowanie, komentowanie, subskrybowanie, bo mi to w krew już weszło na tej serii. I tak wyglądają obecnie sojusze. <laughs> To jest kurwa jakiś parówka, hot dog, nie wiem co to jest. Ale to Szwajcaria mnie rozwala. To Szwajcaria mnie rozwala. Też we Włoszech w końcu międzynarodówka zaczyna wygrywać. Czemu tu jest Ententa? Nie ogarniam, okej. Kontynuujmy. Ruscy widzę, że ładnie Szwedów gniotą. I wy jeszcze macie wojnę. Ze Szwedami tylko, lol. Boże, to są już góry przecież, a ja przez góry czołgami pcham. No dlaczego ja mam problemy jakieś siłowe? No i co, koniec wojny domowej w Ameryce? MacArthur wygrał. Boże, jak laguje. Zapomniałem, że ten zapis jest jakiś zwalony i laguje mi, jak oddalam mapę na Ameryce. Nie wiem czemu. Jak oddalę, zobaczcie. I tutaj te okolice pokazuję. To wariuje po prostu mapa wtedy. Tu jest Brazylia. Wywalone. Szwecja padła? I proszę, ten spory rejon Norwegia przejęła. A Norwegii się wali, a to z Oslo zdesantowała. No ja nie mogę, albo tam byli po prostu, ale... A, boli, to boli. To komuna wzięła tą wyspę. Brilliant po prostu. Ej, serio, akurat to jest strategiczna wyspa. Jak wy tego nie skorujecie, to ja to ruskim oddaję. Bo to jeszcze wiem, że możecie mieć. Dobra, czy Finlandia ma już jakąś dywizję w ogóle? O. Litwini to mieli jakieś dywizje, co nie? To, no, trochę mieli. Ta Litwa jest śmieszna, co prawda zarąbałem im trochę ziem. Jak tutaj. I tutaj chcą. Ale jest okej. Rokossowski! Czekajcie, serio mamy Rokossowskiego? Rokossowski! Jest! Boże, śmieszek. Kogo jeszcze mamy?
Żeligowski. Żeligowski, oddaj Wilno! Zostaw to Wilno! Boże. Co tu się odwala? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czy to bym sobie zrobił? I teraz tą Polskę możemy sprzedać. Nie, no dobra, no. Nie mieli lepszych opcji politycznych.
Trzymać odległość!
Pytanie, że mogło tak być, że chcieli sprzedać Polskę. Że chcieli tej Polsce zrobić, co zrobili.
Uwaga! Gotów do wymaszerowania! Gotów, dowódco!
Uda im się teraz. Uda im się w końcu chyba. Możemy znowu, super. Już tyle, bo na nic innego nas nie stać.
Gotów do wymaszerowania!
Stabilność w tym kraju nie istnieje. To jest po prostu jechanie na minusowej stabilności cały czas.
Gotów do wymaszerowania!
Bez przerwy żadnej. Nie ma taryfy ulgowej. Po prostu jedziemy cały czas na minusowych tych.
Baczność!
O, udało się.
Uwaga!
Jestem pozytywnie zaskoczony.
Gotów, dowódco! Gotów, dowódco!
Dobra. Mordki kochane. Dam wam to. No i super, wy się zgodziliście, ja jestem jak najbardziej za tym, żeby wam to dać w ogóle. A, Saksonia. Teraz, wy serio tego nie możecie skorować sobie jeszcze? Nie. Serio to po prostu do tego się ograniczy. No Boże, to jest taka upośledzona bez Saksonia, bez tego nawet. Dobra, macie Niemcy, Niemców. Ja tego nie będę chciał. Prędzej bym wolał Dolny Śląsk lub Królewiec. O? Serio, tak możesz i to zrobiłeś? Wow! Akurat to mnie mega pozytywnie zdziwiło, co właśnie się stało, ale okej. Zobaczymy, co na Mongolia jeszcze będzie mogła robić, bo w ogóle to jest tak dużo krajów, ja mógłbym non stop robić, kurde, streamki z Hoja 4 z tego, z Kaiserreicha i filmiki i tak dalej, ale po prostu mi się przeje wtedy ten temat. Może jeszcze raz chcę, bo to Warszawianka jest zarąbista, naprawdę. Warszawianka 1831 roku jest zarąbista. Co to jest? Ziomki dołączyły. Upside Downy dołączyły do nas. Kurde, serio? By the way, ci dołączyli do osi przed chwilą. Przed chwilą. Serio wy macie wojnę z Niemcami tymi?
To wy się bijecie o to, czy co? Czemu wy macie wojnę z tamtymi? Nie ogarniam. Trudno. Ale ich szanuję za to. Bardzo. Jeszcze w ogóle im została Nowa Zelandia, ogarniacie? Nowa Zelandia z nimi została. Czy Japonia? Tak, Japonia zajebała ten. Dobra, never mind. Serio Oslo nie możecie odbić? Dobra, odbijacie już. I trochę wiecie, smutne, że własnej stolicy Austriacy nie mogą odbić. Tu jest linia kolejowa, więc jeszcze te dwie prowincje trzeba spuszczać, czy chcemy, czy nie. Belgia anektowana. Niech Szwajcaria zabiera południowe Niemcy, naprawdę. Mam wywalone. Niech sobie robią konfederację. Większą Szwajcarię. Dobra, tu pomóżcie. Ile jeszcze tej... Kurde. Cały odcinek kolejny nam zejdzie na bicie ziomków, którzy nie chcą się dać pokonać. Tak łatwo.
Gotów do wymaszerowania! Odmaszerować!
W sumie to byłoby łatwiej wjechać pewnie tym czołgami, ale już zostawiliśmy, gdzie zostawiliśmy, trudno.
Gotów? Gotów do wymaszerowania!
Ciekawe, tak? Z prezydentem. Nikt się nie spodziewał.
Uwaga!
Serio został prezydentem? Kurde, on się naprawdę carem ogłosi, tym cesarzem Ameryki ogłosi, ja pierdziu. Amerykański Cezar.
Gotów do wymaszerowania! Tak jest!
Opa i siupa i dana.
Szeregu, zbiórka!
Cześć Belgowie, z chęcią przyjmiemy wasze czołgi. Niech zgadnę. Francuzi sobie Dunkierkę odzyskali, tak? Dokładnie. Ale Ardenów już im nie oddali. Serio? Nice, udało się, dobra. Teraz tak. To ja chcę na pewno, ja chcę Cieszyn. Teraz tak, po pierwsze ty dostaniesz to. Po drugie ja będę chciał flotę. Prince Eugena zarąbiemy, wszystko zarąbiemy, co się da.
Kradniemy floty ile się da. Nie widzę potrzeby innej. Będziemy małe podmianki robić, bo mnie strasznie zirytowało to, co się tu stało. Nie miało to trochę sensu. Więc naprawimy to szybko. Proszę. I teraz, żeby było dobrze. Pokaż mi się na chwilę, kolego. Masz wywalone w ogóle? Okej. Jak oni mają tak bardzo wywalone na to, to autentycznie ja to biorę. Bo myślałem, że Szwajcaria będzie chciała te tereny, szczerze powiem. Bez bicia, szczerze mówię, myślałem, że oni będą chcieli te tereny. Nie chcą, a no ci nie mają sensu, żeby tutaj byli. Więc my po prostu to zabierzemy sobie. Albo przekażemy to Niemieszkom. Dobra, to jest mega zachęcające, mega. Ale myślę, że zrobimy zaraz szybki rajd tego. Kurde, serio Osmana zaatakowałeś? Dołączcie sobie do ruskich, to będziecie mieli łatwiej. Wait, oni to skorowali ponownie. Oprócz tego i tego. Szacun. Bułgarzy, szacun wam za to. Ciekawe, jak bardzo będą tak mogli wytrzymać. My tak naprawdę tutaj i tutaj muszą wytrzymywać. Oni jeszcze to kończą. Jak skończą Trypolitanię, to jest easy dla nich. Ja tak umierające przy Szwajcarii dywizji Ententy. Serio, dopóki Austrii nie zrobię, to nie mogę? To jest jedna z lepszych i ciekawszych rzeczy, jaką widziałem. Austria anektowana przez południowe Niemcy. Nie no, ja to robię. Czekajcie, jeszcze chcę zobaczyć. Tak, to jest to, dlaczego ja to chcę. Zgadnę, to teraz będzie miało problem.
Proszę. Ja tego nie potrzebuję, za to chcę zobaczyć. Kurde, Wielka Bawaria. Nie, no to jest Bawaria Plus. To jest naprawdę wszystko, co mamy. Serio nie ma żadnych innych czerwonych piosenek polskich. Bieda. Już nawet Warszawianka 1905 roku mogłaby być. Serio nie ma nawet Warszawianki 1905 roku? Czekajcie, pokażcie mi to, bo ja naprawdę nie wierzę w to. Dobrze, co to jest? Okej, dobra, teraz się zaczyna ważne. Federacja Komun lub Unitarna Socjalistyczna Republika. No zaprosiliśmy PPS-a. O, radykalni socjaliści. Czekaj, serio? Radykalni socjaliści tu wystarczą? Nice. Dobra. No, coś było, wyskoczyło i... Ach, często klikam coś. Za szybko i za wcześnie. Dobra, zrobimy to. Machniemy też tutaj tak. Was w ogóle przerzucimy już na wschód, gdzie musi być jakaś cywilizacja. Zobaczmy po kolei. Mamy możliwość wygrania Zakrzewskiego. Wtedy wygrywają totaliści, totaliści dołączają w ogóle i zostaje <laughs> ZZZ, czyli Związek Związków Zawodowych. Szefem Syndki. Tutaj mamy anarchiści i syndykaliści. Okej, to jest ciekawe. To jest coś w ogóle uszkodzone w napisie, ale wiem, o co chodzi. Po prostu, że też totaliści dołączają najpewniej, albo radykalni socjaliści, patrząc po kolorku. A to jest najciekawsze. To jest tak, tutaj w ogóle jest inny przywódca. I patrzcie tutaj. PPS Lewica wygrywa zaskakująco.
Ja chyba wam nie muszę mówić, co my zrobimy. Ciekawe. Hello there! Kimkolwiek jesteś. Piotrków, urodził się w Piotrkowie. Mamy kogoś z Piotrkowa w komentarzach? Coś jest widzów w ogóle? Sorry też w ogóle za mój głos i tak dalej, ja jestem już zmęczony, a to jest ostatni dzień, kiedy mogę to nagrać, a chcę to dokończyć. Dobra, mamy też pewne możliwości, ale ja zbieram wciąż na podniesienie limitu. Musimy ten limicik podnieść. Tak, od pruskich tyranów się <laughs> uwolniliśmy, teraz ich my bierzemy. Robotnik, tak! Magazyn Robotnik, to jest nasza odpowiedź, ale... Chcę zobaczyć wszystkie opcje. Ciekawe. Też ciekawe. Ale my zdecydowaliśmy, że weźmiemy jego. Ciekawe, że jakby od razu drugie wybory. Ciekawe czemu. 96% poparcia. Ja pierdziu. PPS. What? O! Karol, wyrzuciłeś gwardię. Tego się nie spodziewałem. Szczególnie, że twoja marionetka jest bardziej radykalna niż ty przez to. A wy jesteście demokratami, więc zobaczymy, co zrobicie, bo jest to ciekawe. O, dołączyli jednak. Nice. Jep.
Do wymaszerowania!
Serio, zostają Rumuni. Ruskich powaliło, to dla nas lepiej. No bo tutaj szturmują i mam nadzieję, że Turcy się długo będą bronić. Też szturm idzie przez Kaukaz, powolutku bardzo się przebijał. I kto teraz tutaj atakować? W sensie ja rozumiem, że pewnie chodzi o ten mały upragniony ich fragmencik. Czekajcie. Nie, nie o to chodzi. Co wy chcecie w takim razie?
Bo ja serio zgubiłem teraz. Co robi na kogo ten cel? A, bo wy chcecie to... Dobra, nie ogarniam ruskich, dlaczego tak dziwnie robią. Ale nie będziemy im bynajmniej przeszkadzać. Dobra, w takim razie poproszę... O. Pam, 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 pam. To by się przydało. Ale tak naprawdę przyda się też... O, zrobiło się automatycznie, zarąbiście. O, wiem na co nas stać, wiecie na co nas stać. Nie to. Stać nas na level upa tutaj. I tak, muszę od razu zrobić stabilkę. I... O! Okej. Przekonali mnie. Kurde, ten kraj w końcu zazna stabilności. Dobra, wiecie co? To się buguje, więc postaram się wczytać zapis. Tylko zapiszę najpierw i zobaczę, czy się naprawi. I widzimy się w kolejnym odcinku, bo w tym będzie to już wszystko. Przypominam lajkowanie, komentowanie, subskrybowanie. Heja!